Witam w luźnym Wingmanie. Na początku macie losowanie z poprzedniego filmu. Gratulacje dla zwycięzcy symbolicznego. Wytyczne macie tutaj. A jak nie wygraliście, to zapierdalać na Discorda, bo tam macie darmowe skiny za darmo, więc tam was zapraszam. Nuka mamy. Szczerze mówiąc, mm, nie wiem, co mój robi. Szybko. Też spoko, że tak powiem. Zajebiście. Ale... No żartujesz sobie. Hm. Gruzin lubi A W P. Ale to jednak nie cheater. Chociaż nie mam pojęcia. Granacik, siup. Walniemy smokacza. No, znowu poszło. Kurwa mać. To cała ekipa przyleciała. Ty, dostał? Czyli tutaj się skrył. Nieźle. I do cholery. Normalny strzał, spokojnie. Kurczę pieczone. Ale mój to dokończył na szczęście. Bardzo dobrze. Gruzin bardzo szybko opuścił mecz. I Murphy również. A wiecie, kto zazwyczaj bardzo szybko opuszcza mecz? Napiszcie w komentarzu. Śmiało, pokaż mi rangę dla cheaterów. Boże. My gramy kurwa na odjebów. Wiecie, aż pójdę ich sprawdzić po prostu, dobra. Ja pierdolę. Dosłownie trafiliśmy na cheaterów. Jakby ktoś nie wiedział, no to tutaj macie to na czerwono, ponieważ to jest reakcja nie ludzi, bardziej programu tych ludzi. Tutaj widać on nic, ale Aima rzeczywiście ma zajebistego, tutaj również Aima ma zajebistego. No ogólnie, wszy-, o, win rate sto procent. No, K D też pięć zero to jest sporo. Cóż, nie zobaczycie sobie meczu. Dlaczego akurat tam, a, a tutaj normalnie? Ja tego nie rozumiem. Cheat, cheats, cheats, bro, cheats. Bind C plus W I C R E sort. Halo, halo. No chodź ci wypierdolę szyszkę, kurwa.
Dobra, ja się skupię na bindowaniu. Bind C plus F O I C R E C R T. Halo, halo, o. Yy, cheats, cheats.
Wiem, wiem.
Masz czerwony czynnik jak coś.
A to nie wiem nawet.
Ja ci pochwałę dam. Trochę cię wybiję z tych złych torów.
Dobra, ja tobie też dam.
O, to wiesz, nic nie ściełamy. Nic a nic. Nika się pozbyć. Trzeba zagrać dużo meczy, a wingmany są najszybsze i nie być reportowanym przy okazji. No cóż. No cóż. Ja potem zagram sobie jeszcze innego wingmana. Jak znów trafię na to gówno, to wyrzucę laptopa, no chyba przez ścianę. Znaczy kurwa przez okno. Przez ścianę co ja mówię w ogóle?
<laughs> Tylko tak.
Ty da di dan, ajajaj, ty ty ty, ajajaj. Uuu, ajajaj. Ty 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 ty, ta ta ta. Ja czekam, aż oni, nie wiem, Backlife'a trochę ogarną. Bo to ma niby łapać tych cheaterów. Tak w chuj porządnie.
A w każdej grze tak gadają, nie? O, yy, nie wiem.
O kurwa.
Bym musiał szwagra zapytać, czy zaraz. Aha.
Dokładnie. Do niezobaczenia. Heja.
A napiszę ci tylko, nie? Czy da się?
Mm, Okej. Ja gram teraz bez kamerki z jednego powodu. Trochę sobie naprawiłem O B S-a. Nie uwierzycie, ale naprawiłem płynność w mojej grze, nawet jeśli nagrywam O B S-em. W ustawieniach musiałem się mocno pobawić i się udało, a kamerkę wyłączyłem dlatego, że oślepia mi światło z jebanej lampy Vertigo. Kurwiało mnie światło z lampy, która oświetla mnie, żebyście mnie widzieli bardzo dobrze. Ale jest jeden minus. Wtedy ja widzę bardzo chujowo monitor. O kurwa, to jest inny B S? Ja chyba Vertigo pierwszy raz będę grał, tak szczerze. Zat, ale ja, uwierzcie mi, że mam taką płynną grę, że ja pierdzielę. Jestem z tego bardzo zadowolony przy okazji. Dajcie znać, czy wam się dobrze będzie oglądać bez kamerki. Tak serio, dajcie znać. Bo mi się gra znakomicie bez kamerki. Lampa mnie nie oświetla. Mogę wam włączyć teraz kamerkę i wam pokazać, jak wyglądam bez oświetlenia, co nie? Ale wtedy no, tego nie idzie oglądać, nie? Muszę być oświetlony, żebyście mnie widzieli. Ale wtedy jak jestem oświetlony, to niestety ja nie widzę zbytnio dużo na tym monitorze, nie? To jest tak, jakby ktoś świecił w moją mordę latarką. Come back, come back. Here ramp.
Yeah, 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 yeah. Nice.
Ale mi dał.
He look you, he look you.
Okay, okay.
Ech, dobra, masz go, masz go, stary, zajebiście. Bomby mnie najebał. Jak chcecie, mogę wam włączyć kamerkę, pokazać wam, jak widać mnie bez oświetlenia. Cześć, jest słońce, ale tak mnie widać, nie? Okej, graj Samida. Ach, oni grają takie rat style, że ja pierdolę, nie? Serio. No ja wiedziałem, że tam jest, bo grają taką cipę, tak cicho, że to jest zbyt oczywiste aż, nie? To dosłownie robią coś takiego. Tupią w chuj, pokazują nam, gdzie są, po chwili już nie tupią, ale i tak wiemy, gdzie są. Nie rozumiem tego, nie rozumiem ich. <laughs> Rozjebał ich jednym strzałem. Nie wierzę. Ramp, come back. I don't take up because I, I want uh, A K, you know? I can buy for you. Side. Ja pierdziela. Co to za mecz jest? Chryste panie. Let's go. Yes, one more I hear. To nie była głowa w ogóle. Kurwa, czy wy to widzieliście? Flash for you. Ja no, gościu w smoku one way asę zrobił, nie? Pierdola. Dawaj, sprefire'uj mnie. Mogłeś jednak tego prefire'a użyć. Patrzę, znowu, znowu one way, ej, bo słyszałem go, nie? Jak już wiem, co ten tutaj robi, to aż mu rzucę coś takiego, nie? No kurde. Nie podjeżdżaj mnie, ziomek! Nie podjeżdżaj! Te wszystkie mecze, które tutaj widzieliście, to były w odstępie czasowym strasznym. Mam L E, nie wiem, czy widzieliście, co miałem w poprzednim meczu. Mam L E, jak coś, więc tak to wygląda, a się tak to prezentuje. Ogólnie to dziękuję za obecność, trzymajcie się, dajcie lajka, suba i dajcie mi znać, czy wolicie z kamerką, czy bez, bo mi jest lepiej bez kamerki, bo światło nie musi mnie oślepiać. Dosłownie. Trzymajcie się i pa!